Partnerzy odcinka: EVSTON, Lider, Wize, Elocity, Platinet, ClickList, T V Repair, Wypożycz Tesla Pstryk.
Cześć, witam. Postanowiłem zrobić takie zestawienie opon, ponieważ od wielu lat kupuję tygodnik Motor i kilka tych motorów nazbierałem, a ostatnio były testy opon zimowych, a znalazłem jeszcze wielosezony i lato, to postanowiłem zrobić zestawienie i zobaczyć, czy to, co wychodzi na cyferkach z testów motora, czy to jest to, co ja mniej więcej o oponach jakiś czas temu Wam na kanale opowiadałem i co równa się mojemu doświadczeniu. No jakie było moje zdziwienie, gdy się okazało, że mniej więcej to wszystko się pokrywa i to pokrywa się bardzo ładnie. Zacznijmy od opon wielosezonowych, potem mamy zimowe, potem mamy letnie i mamy takie parametry jak trakcja na śniegu w dekanewtonach. Pi razy drzwi można uznać, że to są kilogramy dla ułatwienia tutaj tych rozmyśleń. Potem mamy hamowanie na mokro, to jest ze stu na godzinę i hamowanie na sucho ze stu na godzinę. No i patrzymy na opony wielosezonowe. Trakcja na śniegu. Oczywiście te testy są wykonywane w warunkach takich torowych, gdzie śnieg jest ubity. Jak to będzie chlapa czy śnieżyca, to to będzie troszkę inaczej. Moje doświadczenie pokazuje, że jak mamy prawdziwą śnieżycę i wielki śnieg i zaspy i błoto pośniegowe, to im większy bieżnik, tym lepiej. No i wtedy zimowo opony oczywiście wygrają, ale testy to testy. Co z tego wyszło? No wyszło z tego, że na zimę najlepsze są wielosezony. Oczywiście, że to jest wszystko obarczone błędem, bo choć mniej więcej myślę, że motor robi te testy bardzo dokładnie, no to zawsze trochę inny samochód, trochę inny rozmiar tych gum. Natomiast no mniej więcej odpowiada to mojemu doświadczeniu, bo ja pamiętam, jak nam e, samochód na wielosezonach potrafił wyjechać do garażu, a na zimówkach nie. Wtedy to zwaliłem trochę na trakcję, bo lepsza była trakcja w Leafie niż w Kii, co pewnie jest po części prawdą. Natomiast no takie było moje odczucie po kilku pierwszych sezonach jazdy na tych oponach wielosezonowych, że one zimą się sprawują jak zimówki. No i mniej więcej, jak dzisiaj przejrzałem te wszystkie testy, wpisałem to w Excela, to wychodzi, że to jest prawda. No bo popatrzmy, mamy tutaj, oczywiście wziąłem trzy pierwsze opony z tego zestawienia, czyli Pirelli S F trzy, e, Bridgestone All Season sześć i Continental All Season Contact dwa, jeśli dobrze pamiętam te nazwy. I wyszło mi średnio, że mamy trzysta dwadzieścia jeden kilogramów, czyli przykładowo auto waży dwie tony, mamy wzniesienie dziesięć procent, czyli pi razy drzwi. Potrzebujemy dwieście kilogramów, żeby wyjechać, więc na zimówkach, znaczy na wielosezonach wyjeżdżamy z zapasem, na zimówkach wyjeżdżamy z zapasem, na letnich szans nie ma. No mniej więcej by się to wszystko zgadzało i pokrywało. Tak to wygląda na śniegu, więc wychodzi na to, że takie wielosezony na śniegu, tak jest moje doświadczenie i tak wychodzi z testów motoru, są jak najbardziej oponami w porządku. Przechodzimy do kolejnego parametru, czyli hamowanie na mokro. No i tutaj wielosezony średnio mają czterdzieści osiem metrów ze stu na godzinę. No dość sporo, ale jak popatrzymy, jak to wygląda na oponach stricte zimowych, no to mamy pięćdziesiąt trzy. Zasadniczo myślę, że z racji po prostu wyższego bieżnika tak się dzieje. Czyli tutaj jest no sporo, bo pięć i pół metra, pięć i pół metra, więc to auto jeszcze na wielosezonach już stoi, a na zimowych musiałbym to przeliczyć, ale jeszcze ma pewnie z dwadzieścia na godzinę. No generalnie dość szybko jeszcze jedzie, więc kurczę, a jak mamy zimą? Zimą mamy generalnie mokro, więc jak ktoś chce mieć dużo bezpieczeństwa zimą, no to wielosezony tutaj wygrywają i takie jest też moje doświadczenie, że jak było mokro, to na wielosezonach dużo lepiej się po mokrym jeździło niż na zimowych. I tutaj wychodzi, że no różnica jest całkiem duża, a bierzemy pod uwagę opony, z-, które wygrały testy, czyli tutaj mamy zimówki Continentale, T S osiemset siedemdziesiąt, Goodyeara, Ultra Grip Performance trzy i Michelin Alpine siedem. I średnia z tego to pięćdziesiąt trzy metry, pięćdziesiąt prawie cztery metry. Kurczę. A z wielosezonów czterdzieści osiem, także jak się jeździ zimą w Polsce? No po mokrym się jeździ, dlatego od lat wybieram wielosezony i chyba przy tym pozostanę, no chyba że mi się jakieś zimówki trafią z felgami, czasem się takie rzeczy trafiają. No tak, pojedziemy w góry, będzie duża zaspa ze śniegiem, no to wtedy zimówki wygrają. Natomiast to jest jedna sytuacja, a tak wychodzi, że kurczę, no lepiej jednak jeździć na wielosezonach, przynajmniej po mokrym, zdecydowanie. Na śniegu, no to myślę, że tylko na ubitym śniegu, bo myślę, że na takim śniegu kopnym to jednak zimówki wygrywają, bo no takie jest moje doświadczenie. Potem popatrzmy na drogę hamowania na suchym. No i tutaj wielosezony mają trzydzieści dziewięć metrów, czyli całkiem nie najgorzej, biorąc pod uwagę, że trzydzieści sześć i sześć to jest średnia dla opon letnich, no to tu jest różnica niecałych trzech metrów. Także no widać, że nie jest to lat-, letnia opona i na suchym nie będzie tak się fajnie zachowywała, no ale jak popatrzymy na opony tutaj zimowe stricte, no to one na suchym hamują słabo, no bo to jest sześć metrów różnicy. Podsumowując, jeśli chodzi o jazdę zimą na oponach wielosezonowych, no to myślę, że tutaj zdecydowanie nie ma się czego obawiać, no bo będziemy przez większość czasu mieli po prostu lepiej, bo na mokrym będziemy lepiej hamować, bo na suchym będziemy lepiej hamować, także tutaj na zimę wielosezonów bym się zdecydowanie nie bał, bo nie ma się czego bać. Wychodzi z moich testów i wychodzi z tego, co tutaj wyczytałem w motorach i wpisałem Wam w Excela, że generalnie te wielosezony to jest bardzo dobry wybór. Natomiast spróbujmy porównać wielosezony do opon letnich. No to wiadomo, że na śniegu, no to generalnie nikt na letnich po śniegu nie jeździ, więc to bym może pominął. Natomiast popatrzmy na, na mokro. Jak to wygląda na mokro? No i na mokrym, co się nam latem też może zdarzyć, wychodzi na to, że wielosezony wygrywają, aczkolwiek kurczę, no tutaj ten, ta różnica jest dość nieduża, bo niecałych trzech metrów i nie wiem, czy to nie wynika z, z jakiejś innej procedury testowej. Natomiast generalnie ja z wielosezonów na mokrym jestem bardzo zadowolony i m-, myślę, że są to jak najbardziej wiarygodne dane i na tych wielosezonach na mokrym myślę, że jesteśmy w stanie wygrać nawet z oponą letnią. Natomiast gdzieś, gdzie zdecydowanie przegramy, no to na suchym, no a latem mamy tego suchego jak najwięcej, przy wysokich temperaturach, no to niestety tutaj wielosezony ustępują, ale nie ustępują tak bardzo, jakby to wynikało z tego, co się niektórym wydaje. Także wydaje się, że najgorszym rozwiązaniem jest jeżdżenie na oponach zimowych, poza jakimiś wyjątkami, jak ktoś faktycznie jeździ w jakichś górach i tam ma ekstremalne śniegi, kopne śniegi, no to te opony zimowe będą jeździć i po suchym, będą jeździć i po mokrym, a tutaj no przegrywają generalnie z kretesem. Także każdy jak zawsze musi wybrać wszystko pod siebie. Ja tutaj dzielę się z moimi przemyśleniami, a do tego jeszcze postanowiłem troszkę poprzeć te przemyślenia cyferkami i wychodzi, że mniej więcej wszystko się to zgadza i pokrywa się to też z komentarzami pod poprzednim filmie, pod poprzednim moim filmem, gdzie opowiadałem Wam o oponach. Dajcie znać tym razem w komentarzach, co o tym myślicie. Ja oczywiście tutaj podlinkuję materiał źródłowy, czyli te trzy motory. Każdy może sobie je zakupić i popatrzeć samemu, co mu z tego wyjdzie. Ja tam generalnie od lat jeżdżę na wielosezonach, jestem z tego wyboru bardzo zadowolony. A jeszcze taka ważna tutaj informacja, kilkuletnie opony, nieważne czy to zimowe, czy to letnie, w dzisiejszych czasach są bardzo marne. Ich parametry spadają diametralnie. Jak się porówna taką dwu-trzyletnią gumę, choćby tak organoleptycznie, czyli poprzyciska się ją palcem, to wychodzi, że taka trzyletnia guma potrafi być tak twarda, że to po prostu nie ma połowy tych parametrów. To auto jeździ jak po lodzie, no jest po prostu tragedia. Także myślę, że zdecydowanie lepiej jeździć na wielosezonach i mieć nowe wielosezony co dwa lata, niż czy, czy to trzy lata, niż dwa razy, za, niż dwa razy rzadziej wymieniane dwa komplety kół. No ale oczywiście, jak ktoś dużo jeździ, to może mieć dwa komplety kół, jak ktoś mniej jeździ, no to taki wielosezon myślę, że sprawdzi się jak najbardziej. Z mojego doświadczenia na trasie Zakopane testów było trochę aut na wielosezonowych oponach i naprawdę nie mam tym autom nic do zarzucenia. My jeździmy już na Leafie na wielosezonach, jeździmy na Kii i jeździmy w Tesli na wielosezonach, także też mamy pewne doświadczenie i na każdym z tych aut przez chwilę mieliśmy też opony zimowe, letnie, także pełen przekrój tutaj doświadczeń. No oczywiście, że idealnie byłoby te wszystkie opony przetestować tego samego dnia na tym samym samochodzie. I tutaj taka podpowiedź, może jak ktoś pracuje w motorze, niech spróbuje komuś podpowiedzieć, kto robi te testy, żeby dokładać do testów właśnie zrobić takie porównanie opon wielosezonowych, zimowych i letnich. No oczywiście na śniegu to się nie ma co nad letnią rozczulać, natomiast przy innych parametrach, przy innych parametrach tutaj właściwościach asfaltu, no to myślę, że ciekawostka by była z tego duża i myślę, że dużo ludzi przeniosłoby się na wielosezony i byłoby to dla ich bezpieczeństwa jak najbardziej w porządku. Jeszcze raz dajcie, myśl, dajcie znać, co myślicie. Jak zawsze wszystkim dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć.